Ну, снимаю туда. Ой, блядь.
To jest moment, kiedy ukraińskie pociski Neptun o zasięgu tysiąca kilometrów uderzyły w wojskową bazę lotniczą i zakłady naprawy samolotów w Taganrogu w nocy dwudziestego dziewiątego listopada. W tych samych minutach, setki kilometrów na południe, rafineria Afipsky stanęła w płomieniach. Ukraińskie. O chłopcze albo uch. Ale to nie były pojedyncze fale ataków. Ten tydzień był kompletną katastrofą dla Rosji. Dwa strategiczne bombowce dziewięćdziesiąt pięć M S, tajne programy zbrojeniowe i fabryki naprawcze zostały zniszczone w Taganrogu. Z drugiej strony pociski manewrujące Iskander i Kalibr eksplodowały w powietrzu po kilku sekundach od startu. To były broń zagłady, które miały rzucić resztę świata na kolana. Ale dzisiaj wszystkie te groźby eksplodują w twarz Putina. To, co wydarzyło się w Rosji w tym tygodniu, nie jest bez związku. Istnieje bezpośredni, śmiertelny związek między nimi wszystkimi. Straszna matematyka, która wstrząsa doktryną nuklearną Putina oraz jej cywilnymi i wojskowymi podstawami, co wywołuje niesamowitą reakcję łańcuchową. Najpierw przyjrzyjmy się anatomii tej destrukcyjnej reakcji. Ogień na ziemi. Lotnisko i kompleks wojskowy w Taganrogu były ostatnim bastionem, gdzie modernizowano słynny powietrzny komponent nuklearnej triady Putina, samoloty T U dziewięćdziesiąt pięć i samoloty szpiegowskie A pięćdziesiąt. Był to również jedyny zakład, w którym produkowano eksperymentalny A sześćdziesiąt. Putin budował tę placówkę przez lata, ale Ukraina zniszczyła tę zdolność pociskami Neptun w zaledwie jeden tydzień. Jednak niszczenie bombowców i lotnisk czy baz naprawczych to za mało. Trzeba również upewnić się, że nie mogą latać. I tu właśnie wkracza Afipsky. To nie jest zwykły terminal naftowy. To główna arteria paliwowa południowej flanki armii rosyjskiej. Ta placówka produkuje specjalne paliwo, które zasila silniki tych strategicznych samolotów i pocisków manewrujących. Ukraina uderzyła w to osiem razy, a najnowsze raporty potwierdzają, że techniczne wyposażenie obiektu jest zniszczone. Jeśli Afipsky płonie, samoloty w Taganrogu pozostają na ziemi. Jeśli Afipsky płonie, statki na Morzu Czarnym są uwięzione w porcie. Równanie jest proste. Brak napraw, brak paliwa, brak lotów. Oto dowód tego równania. Port w Noworosyjsku. Rosyjskie statki wystrzeliwują pociski Kalibr, ale pociski eksplodują w powietrzu i spadają na rosyjskich cywilów. Dlaczego? Ponieważ nie ma wysokiej jakości paliwa do zasilania tego pocisku. Jednak ogień nie ograniczał się do lądu. Wojna rozprzestrzeniła się na morze. Spójrz, te obrazy to najnowsze obrazy opublikowane przez S B U z jednego z ostatnich ataków na port w Noworosyjsku. Ukraiński. Idzie tutaj, spójrz tutaj. Idzie właśnie tutaj.
Widzisz, teraz spadło to bardzo. Teraz największa brama Rosji do Morza Czarnego, port Noworosyjsk, jest całkowicie zablokowana. Ale to nie wystarczyło. Logistyka wspierająca doktrynę nuklearną Putina oraz jej cywilne i wojskowe fundamenty musiała zostać odcięta na dwóch trasach. Aby to osiągnąć, wojna rozprzestrzeniła się poza Morze Czarne na wody u wybrzeży Turcji. Tankowce Kairos i Virat, należące do floty Shadow, zostały zaatakowane u wybrzeży Kandiry w Turcji. Te statki przewoziły ropę, która finansowała gospodarkę wojenną Putina. Tajne szlaki handlowe Rosji zostały rozszyfrowane i zniszczone, siły powietrzne sparaliżowane, handel morski zatopiony. Scena była powoli przygotowywana, a jej efekty już zaczynały być widoczne. A co z projektami, które Putin nazwał bronią przyszłości? Sytuacja tam jest jeszcze bardziej dramatyczna. Pamiętasz międzykontynentalny pocisk balistyczny R S dwadzieścia osiem Sarmat, który Władimir Putin od lat reklamuje jako niepowstrzymany i zdolny do sprowadzenia końca świata? Cóż, ta broń zagłady eksplodowała na wyrzutni zaledwie kilka dni temu. Czy to przypadek? Nie. Bombardowanie fabryk w Taganrogu i eksplozja tej rakiety to objawy tej samej choroby. Jak nazywa się ta choroba? Brak zasobów i technologiczny upadek. I to nie tylko rakiety nuklearne. Legendarny rosyjski kosmodrom Bajkonur, który kiedyś wynosił ludzkość w kosmos, platformy startowe się rozpadają z powodu zaniedbania. Widzisz związek? Przemysł, który nie potrafi produkować paliwa w Afipskim ani naprawiać samolotów w Taganrogu, z pewnością nie może wystrzelić najtrudniejszej na świecie rakiety nuklearnej. Moskwa wrzuca wszystkie swoje pieniądze, wszystkich swoich inżynierów, całe swoje paliwo do tej niekończącej się maszynki do mięsa na ukraińskim froncie. Co zostaje? Nietestowane pociski, zaniedbane wyrzutnie i zrujnowane marzenia. Nuklearny szantaż Putina stopniał w płomieniach Noworosyjska, Taganrogu i Afipskiego. Wszystko, co mu pozostało, to niebezpieczny złom wybuchający na jego własnej ziemi. Reperkusje tego militarnego i technologicznego upadku na życie cywilne i rosyjskie linie frontu są znacznie bardziej brutalne. Putin wydaje pieniądze na wyżywienie armii, ale Ukraina uniemożliwia zamianę tych pieniędzy na paliwo. Każdy atak zwiększa ilość pieniędzy, które Rosja musi wydać na naprawy, zatrzymuje produkcję i powoduje chaos w łańcuchu dostaw. Według Reutersa Rosja próbuje wykorzystać niewykorzystane moce rafineryjne, aby zrekompensować szkody spowodowane przez drony. To pokazuje, że system logistyczny jest wykorzystywany do granic możliwości. To jest paliwowy element rosyjskiej operacji kanibalizmu przemysłowego. Przemysł wojenny przyciąga inżynierów i pracowników z sektora cywilnego wyższymi pensjami, jednocześnie zużywając paliwo sektora cywilnego. Co się dzieje, gdy występują niedobory paliwa? Płaci za to ludność cywilna. Te ataki szkodzą nawet mieszkańcom Krymu, jednego z najbardziej lojalnych regionów Putina. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku benzyna była racjonowana na Krymie kontrolowanym przez Rosję. Wprowadzono model dystrybucji ograniczony do dwudziestu litrów na osobę.
Jednak te tymczasowe rozwiązania typu plaster pogłębiają kryzys zamiast go łagodzić i podsycają gniew publiczny. Kierowcy założyli specjalne grupy na platformach takich jak Telegram i WhatsApp, aby komunikować się ze sobą. W tych grupach natychmiast rozchodzą się szepty takie jak cysterna podjechała na taką a taką stację, tutaj rozdają karty na dwadzieścia litrów. Setki pojazdów pędzą w te miejsca w stanie paniki. Jednak najczęściej ten pośpiech kończy się pustymi dystrybutorami i kartonowymi znakami z napisem brak benzyny. Niektórzy zdesperowani kierowcy są gotowi przejechać setki kilometrów do sąsiednich regionów w nadziei na znalezienie tańszego i być może dostępnego paliwa. Jednak często nie służy to niczemu innemu, jak tylko zużyciu resztek paliwa w ich bakach. Tysiące Krymian, którym odcięto dostęp do benzyny, uciekają się do nielegalnych działań, posuwając się nawet do kradzieży benzyny z samochodów w nocy. Kryzys nie ogranicza się do Krymu. Rozprzestrzenia się jak rak w całym regionie południowej Rosji. W południowym okręgu federalnym Rosji, który obejmuje Krym, ponad dwieście dwadzieścia stacji, czyli czternaście i dwie dziesiąte procent całości, podobno zawiesiło sprzedaż. Podczas gdy Putin wymachuje nuklearnym mieczem przeciwko Zachodowi, jego własny naród nie może zatankować swoich samochodów. To tutaj różnica w perspektywie między Putinem a ludźmi jest najbardziej wyraźna. Propaganda Putina. Walczymy z Zachodem. Nasi ludzie są bezpieczni. Rzeczywistość rosyjskiego narodu. Fabryka, w której naprawiane są samoloty wojenne naszego prezydenta, jest niszczona. Nasze pociski nuklearne eksplodują w powietrzu, a fragmenty rakiet spadają na nasze budynki mieszkalne. Jesteśmy zmuszeni uciekać do schronów i nie możemy znaleźć benzyny. Ta sytuacja wywołuje uczucia złości i zdrady w umyśle przeciętnego rosyjskiego obywatela. Wojna, którą Putin rozpoczął, aby utrzymać swoją władzę, teraz niszczy domy jego własnych ludzi. To jest równie druzgocący cios psychologiczny jak pogrzeby żołnierzy na froncie, być może nawet bardziej. Ponieważ żołnierza, który ginie na froncie, propaganda może ogłosić bohaterem, ale odłamek rakiety spadający na dom to gorzka rzeczywistość zwykłego życia. Propaganda nie może tego ukryć. Co więcej, ta seria ataków wywiera presję na strukturę dowództwa wojskowego Putina. Bez zaplecza nie ma modernizacji. Bez modernizacji rosyjskie S U trzydzieści cztery, S U trzydzieści pięć i strategiczne bombowce stają się ślepymi i głuchymi celami wobec nowoczesnych systemów obrony powietrznej i F szesnaście, które Zachód dostarczył Ukrainie. Dowódcy będą musieli demontować inne samoloty, aby utrzymać te, które mają w powietrzu. To szybko osłabi całkowitą zdolność bojową floty i zmusi dowódców do zgłoszenia Putinowi, że nie mamy już samolotów do latania. Utrata obiektu doprowadzi już napięte relacje między Putinem a jego generałami do punktu krytycznego. Generałowie obwinią jednostki obrony powietrznej i F S B, które są odpowiedzialne za ochronę obiektu. F S B z kolei oskarży generałów o niekompetencję lub brak zapobiegania sabotażowi. Ta gra wzajemnych oskarżeń sparaliżuje mechanizm podejmowania decyzji.
Putin jest liderem zorientowanym na wyniki. Utrata obiektu podważa jego plany strategicznego odstraszania. Ta porażka może skutkować czystką wśród najwyższych dowódców. Generał, który obawia się czystek, unika ryzyka, nie wykazuje inicjatywy i skupia się jedynie na ochronie swojej pozycji. To oznacza katastrofę na polu bitwy. W gry wchodzi tutaj mentalność stadna. Kiedy piloci i załogi techniczne w flocie zdają sobie sprawę, że są wysyłani na misję w latających trumnach, zaczynają odmawiać lotów. To nie jest otwarty bunt, ale bierny opór oparty na powodach technicznych. Łańcuch ataków, który pogrąża Kreml w chaosie, wykracza poza prostą akcję militarną. Te ataki pokazują, jak ukraińska armia rozwinęła się technologicznie i taktycznie. Teraz celują nie tylko w linię frontu, ale także w strategiczną głębię Rosji. Ta głębia to obszar, w którym Putin czuje się bezpieczny. Podczas gdy Ukraina czeka na nowoczesne zachodnie pociski F szesnaście lub dalekosiężne pociski A T A C M S, paraliżuje Rosję swoimi własnymi krajowo produkowanymi i rozwiniętymi systemami. To jest wojna nazw. Neptun, Bars, Piklo, Flamingo i inne krajowe bezzałogowe statki powietrzne i pociski dalekiego zasięgu. Dzięki tym systemom Ukraina otoczyła całą południową część Rosji, od Taganrogu po Afipski i Noworosyjsk. Co to oznacza? Podczas gdy Ukraina prowadzi klasyczną wojnę na wyniszczenie z setkami tysięcy żołnierzy na liniach frontu, jednocześnie przeprowadza wyniszczającą operację na strategicznym zapleczu. Celem jest wyeliminowanie zdolności Rosji do zapewnienia wsparcia logistycznego i technologicznego na liniach frontu. Ta asymetryczna wojna sprowadza na kolana masywny i nieporadny rosyjski kompleks przemysłowo-wojskowy za pomocą małej, zwinnej i inteligentnej technologii. Rosyjskie systemy obrony powietrznej całkowicie zawodzą w zatrzymywaniu tych małych, niskoprofilowych dronów. Co więcej, Ukraina osiąga te paraliżujące ataki prawie bez wsparcia ze strony Stanów Zjednoczonych. Ukraina udowodniła, że potrafi zniszczyć strategiczną głębię Rosji własną technologią. Podczas gdy Stany Zjednoczone opóźniają duże pakiety pomocy z powodu wewnętrznych debat politycznych, Ukraina wysłała światu wiadomość tymi atakami. Będziemy walczyć nawet własnymi siłami. To zwiększa presję na przywódców U S A i Europy, aby udzielili wsparcia. Europa zacznie przeznaczać więcej funduszy na lokalne, opłacalne i technologicznie asymetryczne rozwiązania Ukrainy. To nie tylko pomoc wojskowa, ale strategiczne partnerstwo integrujące Ukrainę z zachodnią bazą przemysłowo-wojskową. To zagwarantuje, że Ukraina będzie mogła w przyszłości wytrzymać duszenie przez Rosję, wzmacniając własny przemysł obronny. Sukcesy militarne przyspieszą strategiczną grę szachową w sferach dyplomatycznych i ekonomicznych. Widząc impet, jaki Ukraina zyskała na ziemi, Europa pogłębi swoje plany przekazania dochodów z odsetek lub kapitału zamrożonych rosyjskich aktywów bezpośrednio Ukrainie.
To jest pułapka dyplomatyczna, która uderza w Rosję jej własnymi pieniędzmi. Atak na zakład modernizacji samolotów w Taganrogu skłoni Europę do agresywnego rozszerzenia sankcji przeciwko rosyjskiemu przemysłowi lotniczemu i kosmicznemu. Putin źle obliczył na początku wojny, zakładając, że wsparcie Zachodu szybko się skończy, a Ukraina upadnie. Jednak Ukraina tak bardzo rozwinęła się dzięki własnej technologii, że udało jej się nawet zmniejszyć zależność od pomocy Zachodu. Wiesz, co to oznacza? Putin zakładał, że wojnę można wygrać tylko na polu bitwy i z pomocą Zachodu. W rzeczywistości Ukraina stara się wygrać wojnę dzięki inteligencji technologicznej i strategicznej cierpliwości, niszcząc rosyjskie centra logistyczne i technologiczne. To strategia, która niszczy wszystkie plany wojenne Putina i całą jego propagandową narrację. Zobaczmy teraz, jak ta destrukcyjna reakcja łańcuchowa łączy się z najbardziej przerażającym okresem Rosji – proroctwem zimy. Rosja wchodzi w zimę dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, stając przed jednym z najtrudniejszych okresów w swojej historii z powodu tego łańcucha strategicznych porażek. Odmawiając przyjęcia zawieszenia broni i podsycając wojnę, Putin doprowadził swój kraj na skraj społecznej eksplozji tej zimy. Już widzieliśmy, jak ambicje Putina dotyczące gospodarki wojennej pochłonęły rosyjską gospodarkę cywilną. Teraz ten kanibalizm w połączeniu z zimnem zimy staje się śmiertelny. Ciągłe ataki na rafinerie, takie jak Afipsky, paraliżują nie tylko armię, ale także cywilne dostawy paliwa, które są niezbędne do ogrzewania w miesiącach zimowych. Jeśli benzyna jest racjonowana na Krymie, to tylko kwestia czasu, zanim niedobory paliwa rozprzestrzenią się w głąb Rosji. Decyzja gubernator Banku Centralnego Rosji Elwiry Nabiulliny o utrzymaniu stóp procentowych na astronomicznym poziomie w celu ograniczenia inflacji dusi sektor realny i gospodarkę cywilną. To z kolei powoduje spadek ilości jedzenia na stołach Rosjan. Jeśli ojciec nie może kupić mleka dla swojego dziecka, lojalność tego ojca wobec Putina zostanie rozbita jak eksplodujący pocisk Sarmat. Putin własnoręcznie złamał obietnicę dobrobytu i stabilności dla swojej ludności cywilnej. Wojna zmusza Rosjan do zmierzenia się z rzeczywistością, że będą mieli mniej do jedzenia i mniej do ogrzewania swoich domów. Najbardziej dotkniętą kryzysem grupą jest rdzeń bazy wsparcia Putina z ostatnich dwudziestu lat, czyli pracownicy przemysłowi zależni od państwa i pracownicy sektora publicznego. Obecnie doświadczają ukrytego bezrobocia. Putin przyznał w sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, że liczba pracowników zagrożonych wynosiła około dwieście tysięcy, ale zaledwie dwa miesiące później jego własne Ministerstwo Pracy zrewidowało tę liczbę do ponad dwieście pięćdziesiąt cztery tysiące. Ta liczba to nie tylko statystyka. Oznacza setki tysięcy rosyjskich rodzin, które straciły dochody i nie mogą nawet otrzymać zasiłków dla bezrobotnych. Oznacza to, że ci, którzy naprawiają dwieście dziewięćdziesiąt pięć w Taganrogu, ci, którzy budują czołgi w Uralwagonzawodzie, innymi słowy, najbardziej lojalna baza Putina, zostali zdradzeni.
Tej zimy ci ludzie będą musieli walczyć zarówno z zimnem, jak i pustym garnkiem w swoich domach. Kreml może zakazać słowa recesja, ale nigdy nie może zakazać dźwięku głodu i zimna. Strategiczne bankructwo i ryzyko wewnętrznej eksplozji społecznej również głęboko wpływają na największych sojuszników Putina, czyli elity i oligarchów. Wojna docierająca do głębi Rosji niepokoi teraz nie tylko zwykłych ludzi, ale także tych wokół Kremla. Dla nich strategiczna głębia Rosji to ostatni bastion chroniący ich pieniądze i życie. Wyznanie Aleksieja Czadajewa, byłego doradcy parlamentarnego blisko związanego z Putinem, jest najjaśniejszym znakiem tej paniki. Podobnie jak w zapomnianych dniach lat dziewięćdziesiątych widzimy powrót umów barterowych. Oznacza to, że zaufanie do wartości rubla wyparowało. Elity widzą, że obietnica Putina dotycząca stabilności powróciła do nędzy lat dziewięćdziesiątych. Dwudziestopięcioletni kontrakt Putina wyparował. Ta zima nie będzie dla Rosji tylko wojną na froncie. Będzie to okres społecznego wybuchu na krawędzi, nieuniknionego ekonomicznego uduszenia i elit przygotowujących paniczne plany ucieczki. Putin jest zmuszony zapłacić cenę za własną arogancję, nieudane groźby nuklearne i zdradę własnego narodu poprzez ogromny strategiczny i społeczny upadek. Prawdziwym kosztem tego kryzysu jest cena, którą rosyjski naród będzie musiał zapłacić w zimowym chłodzie z powodu kłamstw, które Putin im powiedział. Prezydent Rosji Władimir Putin wybierze albo bezradność, albo gorączkowy odwet wobec tego łańcucha upokarzających i jednoczesnych katastrof. To moment paniki tuż przed upadkiem reżimu. Pierwszą reakcją Putina jak zawsze będzie zniekształcenie rzeczywistości i nasilenie propagandy. Jednak te twierdzenia zostaną natychmiast obalone przez wizualizację analityków OSINT. Ta sytuacja pod hasłem upadku frontu wewnętrznego zmusi Putina do maksymalizacji presji. Rozpocznie się polowanie na czarownicę, szerząc panikę i nieufność wśród wojska i elit, zwiększając ryzyko buntu. Najbardziej niebezpiecznym i spodziewanym odwetem są niszczycielskie ataki na kluczową infrastrukturę cywilną Ukrainy, osiągające szczyt w miesiącach zimowych. Rosja będzie celować w elektrociepłownie, linie energetyczne i systemy zaopatrzenia w wodę, aby wywołać chaos wśród mas. To jest odwet za ukraińskie ataki, które przenoszą wojnę fizycznie i psychologicznie do serca Rosji. Niepowodzenie Sarmata, które zniszczyło strategiczną tarczę nuklearną Putina, sprawia, że jest prawdopodobne, iż Putin agresywnie zwiększy swoje groźby użycia taktycznej broni nuklearnej, aby być traktowanym poważnie na arenie międzynarodowej. To dyplomatyczny ruch szachowy, który doprowadzi Zachód do najwyższego punktu napięcia. Krótko mówiąc, Putin płaci cenę za swój strategiczny błąd odrzucenia zawieszenia broni, z lękiem i nieufnością w oczach własnych ludzi i sojuszników. Tej zimy katastrofa czekająca na rząd moskiewski będzie nie tylko militarna, ale także społeczna i polityczna.
A wszystko to dzieje się dzięki asymetrii technologicznej Ukrainy, osiągniętej dzięki własnej pomysłowości, nawet bez wsparcia Stanów Zjednoczonych. Ta sytuacja sprowadziła Putina do pozycji lidera, który całkowicie stracił kontrolę w oczach własnych sojuszników i własnego narodu. Prawdy nie da się już dłużej tłumić. Rosjanie widzą prawdę i to jest początek końca dla Putina. Dziękujemy za oglądanie, zostańcie z P P R Global, bo tylko tutaj znajdziecie prawdę, tutaj znajdziecie prawdę, tutaj znajdziecie prawdę.